Dzień dobry, Magdalena Rotuska-Korbel. Witam w środę 17 grudnia i zapraszam na dzisiejszy teledziennik. Znamy nowy zarząd powiatu wałbrzyskiego. Do starosty Jacka Cichury dołączył Krzysztof Kwiatkowski oraz Mirosław Potapowicz. Zmiany nastąpiły także w prezydium Rady Powiatu Ziemskiego. Nowy starosta powiatu ziemskiego Jacek Cichura na swojego zastępcę zaproponował Krzysztofa Kwiatkowskiego, natomiast na nieetatowego członka zarządu Mirosława Potapowicza. Tajne głosowanie było tylko formalnością, bo na sesji obecnych było tylko 9 radnych i właśnie tylu zagłosowało za kandydaturą obu panów.
Uczucie pozytywne. Przyszliśmy tutaj, żeby pracować dla ogółu społeczności powiatowej. Trzeba podejmować wyzwania, trzeba pracować dla dobra i po to chyba bierze się udział w wyborach, żeby wziąć również, kiedy przyjdzie taka chwila, odpowiedzialność za powiat wałbrzyski.
Czym będzie zajmował się wicestarosta Krzysztof Kwiatkowski?
To określi pan starosta, dokładny zakres obowiązków. Reszta wynika z organizacji pracy starostwa. Także nie przeprowadziliśmy jeszcze takich rozmów. Na pewno w najbliższych dniach określi pan starosta mój zakres obowiązków i przedstawię go państwu.
Dobra, idą święta, koncert życzeń na Mikołaja pod choinkę. Czym chciałby zajmować się zatem wicestarosta Kwiatkowski?
Proszę państwa, no, każdy, kto mnie zna, wie, czym bym się chciał zajmować. Chcę objąć nadzór nad funkcjonowaniem wydziału, czyli zarządzaniem drogami powiatowymi, infrastrukturą. To jest największa bolączka, największe wyzwanie. Myślę, że mam jeszcze parę fajnych pomysłów, które mogą usprawnić tą materię. No nie jestem cudotwórcą, z panem starostem nie możemy obiecać, że wyremontujemy wszystkie drogi, załatamy wszystkie dziury, ale postaramy się, żeby tych dziur było jak najmniej.
Ja jeszcze muszę zapytać o jedną rzecz. Pamiętamy wszyscy tutaj obecni dziennikarze, jakie spięcia dochodziły na linii Krzysztof Kwiatkowski, Józef Piksa. Dzisiaj idziecie razem pod rękę jak dobre małżeństwo. To trochę wesołe, śmieszne, nie wiem, jak już mam to określić.
Proszę państwa, nie, w demokracji jest tak, że strony muszą się różnić, aby dochodzić do konsensusu.
Był zły, teraz jest cacy?
Myśmy różnili się bardzo. Tylko przypomnę państwu, że parę fajnych projektów udało nam się wspólnie zrobić, czyli była też wola współpracy ze strony pana Józefa Piksy.
To nie były jakieś drobne sprawy, bo przypomnę Państwu, że ten przedłożony przeze mnie projekt odnośnie zimowego utrzymania dróg to było bardzo duże wyzwanie i bardzo duże odpowiedzialność ze strony zarządu, że zaufał mi w pewnym momencie. Ja wiem, że to wyglądało medialnie, że to był bardzo głośno, no ale proszę Państwa, graliśmy o 2 miliony złotych oszczędności i wygraliśmy. Jeżeli będzie ostra zima, to nie wydamy 3 300, tylko 1 300 000. Za 2 miliony złotych naprawdę można zrobić bardzo dużo rzeczy i myślę, że warto. Zrobiliśmy naprawdę kilka inwestycji. W polityce jest tak, że trzeba się różnić, ale nie wolno się obrażać. Jeżeli przychodzimy tutaj do społeczności samorządowej reprezentować naszych wyborców, to w pewnych momentach nadchodzą takie chwile refleksji, kiedy trzeba sobie powiedzieć jasno, dość z przepychaniem, poszukajmy wspólnego zdania, znajdźmy wspólny konsensus. I myślę, że pomału dotrzemy się z panem Józefem, że będziemy tak współpracować naprawdę szeroko i bez najmniejszego problemu.
Ostatnie pytanie, pół żartem, pół serio, żeby zakończyć tak na wesoło. Powiedział już teraz przyjaciel, a nie wróg Józef Piksa na ucho, ile zarabiał rzecznik prasowy za jego kadencji?
Nie, <laughs> nie, ale myślę, że powie, proszę Państwa, myślę, że powie. To była taka przepychanka formalno-prawna. Pan Józef trwał na swoim okopanym stanowisku. Ja, jak znają mnie Państwo, jestem też osobą nieustępliwą. Dążę do tego, co sobie założę i no to śmieszne trochę było te nasze przepychanie, ale no ja chciałem pokazać społeczności, że finanse w powiecie są jawne, że nie ma tajemnic. I gwarantuję Państwu, że jako członek zarządu będę dążył do tego, żeby każda rzecz była jawna. Myślę, że wspólnie z panem starostą i z członkiem zarządu nie będziemy musieli chować niczyich zarobków, niczyich delegacji czy niczyich wydatków. Finanse powiatu muszą być jawne. Każdy z Państwa ma prawo mieć wzgląd, bo tak podlega zarząd kontroli. No nie możemy chować.
Platforma, która rozpoczęła nową kadencję z większością mandatów, dziś oddała rządy walkowerem. Już tydzień temu mówiło się o odejściu z klubu PO Mirosława Potapowicza. Dziś jej szeregi opuścił również Krzysztof Krajewski. Obaj panowie nie chcieli komentować swoich rezygnacji. Potapowicz, poproszony o komentarz, musiał poprosić o zgodę nowego starostę, a ten takiej nie udzielił. Nieobecność radnych skomentował jednak nowy wicestarosta Krzysztof Kwiatkowski.
Powiedział pan, że nie można się obrażać. Platforma dzisiaj się chyba obraziła.
Panie redaktor, przykre jest to, że Platforma Obywatelska, która wprowadziła do powiatu największą grupę radnych, dzisiaj próbuje destabilizować pracę powiatu. Proszę Państwa, i tu już nie chodzi o to, że nie wyszło im ułożenie tego zarządu, tylko chciałbym zwrócić Państwa uwagę na jeden ważny szczegół. Mamy końcówkę roku, mamy budżet do uchwalenia. Takie postępowanie doprowadza do sytuacji, że destabilizuje się pracę całego starostwa powiatowego. Naprawdę ja nie widzę żadnych okoliczności nadzwyczajnych, aby uchwalenie budżetu powiatu wałbrzyskiego odbywało się w miesiącu styczniu, tylko powinno się zakończyć zgodnie z terminem ustawowym do 31 grudnia. Gdybyśmy dzisiaj zachowali się tak jak Platforma Obywatelska, to nie dajemy szansy w pracy komisji, nie dajemy szansy uchwalenia tego budżetu. Tak nie wolno robić. Nie wolno się zachowywać jak dziecko, któremu zabrano klocki i mówi, to ja się obrażam, wychodzę z piaskownicy. W piaskownicy jest miejsce dla dzieci bawiących się klockami i traktorami i powiat musi być wspólną piaskownicą, więc podzielmy się traktorem i podzielmy się tymi klockami. Ale takie zachowanie nie przystoi. Tak ja to oceniam.
Jest pan znany z tego, że patrzył pan władzy na ręce. Nadal będzie pan to robił?
Oczywiście, że tak i chciałbym, oczekuję tego od wszystkich, żeby również patrzono na moje ręce. Chcę, żeby moje ręce były czyste i przejrzyste. Robiłem to i oczekuję, myślę, że radni Platformy Obywatelskiej, którzy będą w opozycji, będą to samo robić względem mojej osoby. Na tym polega właśnie demokracja i samorządność.
Nieoczekiwane zmiany nastały również w prezydium Rady Powiatu. Grzegorz Walczak, który przewodniczył Radzie zaledwie 2 tygodnie, został odwołany, a jego stanowisko objął Marek Tarnacki. W dniu dzisiejszym Klub Radnych Powiatu Wałbrzyskiego Platformy Obywatelskiej wydał oświadczenie. Oświadczamy, że pomimo ogólnopolskiego porozumienia w sprawie tworzenia koalicji w samorządach pomiędzy partiami Platforma Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe, podjętej uchwały koalicyjnej powiatowych struktur PO oraz otwartości członków Klubu Radnych Powiatu Wałbrzyskiego Platformy Obywatelskiej, taka koalicja nie powstała. Platforma Obywatelska przedstawiła propozycję szerokiej 14-osobowej koalicji PO-PSL i Nasz Powiat, która zapewniłaby stabilność w Radzie Powiatu, rozwój powiatu wałbrzyskiego, co pozwoliłoby rozwiązywać istotne problemy mieszkańców. Z przykrością stwierdzamy, że od samego początku przedstawiciele wałbrzyskich struktur PSL prezentowali sztywne stanowisko i nieracjonalne oraz wygórowane oczekiwania pełnienia funkcji w organach powiatu, co uniemożliwiło prowadzenie konstruktywnych rozmów. Z decyzji podjętych na dzisiejszej sesji Rady Powiatu Wałbrzyskiego wynika, że radni PSL równolegle prowadzili rozmowy z PiS-em. Doprowadziło to do zerwania rozmów z Platformą i zgłoszenia swojego kandydata na starostę powiatu wałbrzyskiego.
Takie postępowanie jest jednoznaczne z zawarciem koalicji PSL-PiS, do której dołączyło dwóch radnych startujących z list Komitetu Wyborczego Platformy Obywatelskiej, to jest Mirosława Potapowicza i Krzysztofa Krajewskiego. Obecnie klub radnych PO w powiecie wałbrzyskim, liczący 8 radnych, deklaruje, że będzie konstruktywną i merytoryczną opozycją, której jedynym celem będzie rzetelna i ciężka praca na rzecz gmin i mieszkańców naszego powiatu. Pod oświadczeniem podpisała się przewodnicząca Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej Dorota Pietrzkowska. Zamek w potrzebie to hasło promujące zbiórkę środków na odbudowę spalonego dachu w Zamku Książ. Swoją pomoc zaoferował marszałek województwa dolnośląskiego oraz firmy z Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, ale dołożyć może się każdy z nas. Był to jeden z największych pożarów w Wałbrzychu od wielu lat. W akcji uczestniczyło prawie 200 strażaków z całego województwa. Spaleniu uległo blisko 500 metrów kwadratowych poszycia dachowego.
Dla nas była to bardzo trudna akcja ze względu i na rodzaj obiektu, czyli obiekt mocno zabytkowy, miejsce pożaru, czyli na wysokości, to można powiedzieć w najwyższym punkcie, bo wyżej była tylko wieża. Ale z drugiej strony też trzeba podkreślić, że było parę pozytywnych jakby aspektów tego pożaru, bo miejsce, w którym powstał, było miejscem chyba najłatwiej dostępnym. Z drugiej strony bliskość jednostki straży pożarnej i wyposażenie obiektu w system sygnalizacji pożaru pozwolił naprawdę szybko i nas zaalarmować, i na szybki dojazd. No i nie ukrywam, pora dzienna też te działania ułatwiała, choć na pewno utrudniał wiatr, który jednak był dość silny i powodował wzniecanie pożaru nawet w miejscach, gdzie wydawało się to wszystko przygaszone.
Straty, jakie oszacowano zaraz po pożarze, przekroczyły 500 000 złotych. Niestety kwota ta wciąż pnie się w górę.
W tej chwili zamyka się to kwotą około 550 tysięcy złotych, ale być może będzie więcej, jak posprzątamy po prostu to poddasze do końca.
A na jakim etapie pracy teraz jesteście?
Myślę, że do końca tygodnia uda się to uporządkować na tyle, że będzie już można dokonać takiej szczegółowej inspekcji.
100 tysięcy złotych gmina Wałbrzych już otrzymała od firmy ubezpieczeniowej. Kolejne 160 tysięcy obiecał marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski.
To dużo pieniędzy, ale i obiekt jest perełką architektoniczną nie tylko Dolnego Śląska, wizytówką Dolnego Śląska, ale i myślę całej Polski, więc województwo dolnośląskie dba o zabytki, które są na terenie Dolnego Śląska. Co roku bardzo poważną kwotę przeznaczamy na ratowanie zabytków, a ta sytuacja wyjątkowa również spowodowała to, że zarząd postanowił Wydać te 160 tysięcy złotych na ratowanie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że te pieniądze muszą pojawić się dosyć szybko, bo głównie chodzi o zabezpieczenie, o to, żeby zamek nie niszczył.
Swoją pomoc w odbudowie zabytkowego obiektu zaoferowały również wałbrzyskie firmy.
Osobiście otrzymałem deklarację ze strony dyrektorów firm ze strefy ekonomicznej i wielu osób, które do mnie dzwoniły, czy też nawiązywały kontakt w dniu tego nieszczęścia. No dzisiaj w dobie powszechnego internetu i obrazów, które przez sieć telewizyjne czy też internet dostają się właściwie do każdego telefonu niemalże, powoduje, że oddźwięk tego wydarzenia był ogromny i cieszymy się, że on się przekształca trochę w takie poczucie współodpowiedzialności za to miejsce.
Wczoraj ruszyła publiczna zbiórka, którą prowadzić będzie współpracująca z książę Fundacja imienia księżnej Daisy von Pless. Dobra wiadomość jest taka, że ruch turystyczny w zamku został ponownie wznowiony. Odbędą się również wszystkie planowane imprezy.
Tu się nic nie zmienia, dlatego że cały czas mamy do dyspozycji pierwsze dwa piętra. My zamknęliśmy zamek na 2 dni, nie ze względu na to, co się zdarzyło w zamku, tylko ze względu na to, że na zewnątrz zamku było niebezpieczne wejście. Tam były elementy konstrukcji, które mogłyby komuś zrobić krzywdę. To zostało posprzątane, więc pierwsze dwa piętra funkcjonują, tu się nic nie dzieje. Na trzecim piętrze w tej chwili prowadzone są pomiary, bo tam jednak przynajmniej w części instalacji pojawiła się woda i tu musimy mieć pewność, że tam się nic nie zdarzy, więc ewentualnie ta impreza, tam chyba jedna była zaplanowana w tym czasie na trzecim piętrze, no będzie musiała być przeniesiona do innej części zamku. Dla turystów wszystkie trasy funkcjonują bez wejścia na trzecie piętro. Jest szansa, ale to mówię, no czekamy na wyniki tych pomiarów, że już w przyszłym tygodniu to trzecie piętro będzie ponownie włączone do ruchu turystycznego i tyle. Także myślę, że generalnie z perspektywy turysty niewiele się zmieniło.
Remont dachu ma zakończyć się wiosną 2015 roku. Dzisiaj na terenie hipodromu Stada Ogierów Książ trwały ćwiczenia z zakresu poszukiwania osób. Wczoraj odbywały się zajęcia teoretyczne. Jednym z elementów szkolenia była prezentacja mobilnego centrum dowodzenia, które wykorzystywane jest przez Komendę Główną Policji do koordynowania akcji m.in. poszukiwawczych. W ćwiczeniach biorą udział funkcjonariusze Policji, Straży Pożarnej i służb ratunkowych. W środę na terenie hipodromu symulowano akcję poszukiwawczą, natomiast dzień wcześniej na terenie Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu odbywały się zajęcia teoretyczne.
W chwili obecnej trwa szkolenie funkcjonariuszy Zarówno Policji Wałbrzyskiej, jak i powiatów ościennych dotyczące taktyk i techniki interwencji poszukiwania osób zaginionych w terenie trudnym. Prezentowany jest sprzęt z Komendy Głównej, Mobilne Centrum Dowodzenia, gdzie prowadzone są poszukiwania właśnie osób zaginionych.
Wśród prezentowanego sprzętu był również dron, który wyposażony jest w kamerę z 32-krotnym zoomem.
Dron jest jednym z elementów wyposażenia pojazdu. W trudnych warunkach może nas wspomóc lub gdy jest na przykład do przeszukania duży obszar terenu otwartego, albo tak jak było w miejscowości Sosnowiec, obszar na przykład wyrobisko starej kopalni, gdzie jest niebezpiecznie. Wtedy na przykład zamiast wpuszczać tam policjantów bądź ratowników, możemy właśnie wykorzystać drona, żeby sprawdził z powietrza ten teren. Mówię, jest to jeden z elementów. Poszukiwania są bardzo złożone, poszukiwania osoby zaginionej są bardzo złożonym w ogóle takim tworem. Te akcje poszukiwawcze stanowią 8% wszystkich zgłoszonych zaginięć osób w ciągu roku, ale angażują największe siły i środki.
Mieliśmy taką sytuację we wrześniu tego roku, gdzie poszukiwaliśmy dwóch chłopców, 4- i 10-letniego, także ten sprzęt w tym momencie byłby bardzo przydatny.
Warto przypomnieć, że wrześniowa akcja poszukiwawcza przebiegła bardzo sprawnie, a czteroletniego Wojtusia udało się odnaleźć całego i zdrowego. Niemniej jednak takie mobilne centrum dowodzenia i dron wyposażony w kamerę na pewno by się przydał.
Ma możliwość zainstalowania w zasadzie dowolnej kamery. Kwestia jest tylko sposobu mocowania i modułu adaptacyjnego, żeby tą kamerą w jakikolwiek sposób sterować przez tego drona. To można bez problemu wykonać bądź zaadaptować. Na dzień dzisiejszy ma kamerę stałoogniskową z szerokokątnym obiektywem, ale również w opcji ma kamerę z 32-krotnym zoomem optycznym. Jedna z kamer, którą możemy podwiesić, ma system bliskiej podczerwieni. Nie jest to jakieś idealne rozwiązanie. Możemy też podwiesić, zamienić kamerę przenoszoną na przykład na kamerę jakiejś popularnej firmy produkującej to na przykład z systemem tym nocnym, prawda? I wtedy każdy wie, bo to w tej chwili jest sprzęt powszechnie użytkowany, jak to wygląda. No i my tak samo widzimy. Albo jest możliwość techniczna też zawieszenia kamery termowizyjnej, tylko trzeba pamiętać, żeby takie małe kamery termowizyjne, które może udźwignąć taki dron, bo to jednak jest małe urządzenie. No, jakość jej tego obrazu jest w granicach jakości VGA, czyli tak jak pierwsze zdjęcia z telefonów komórkowych.
Komenda Główna Policji w Warszawie na razie dysponuje jednym dronem. Kilka jednostek w Polsce również posiada taki sprzęt, który może być wykorzystywany do różnych działań operacyjnych.
Tą małą kamerą można przesterować, ona ma, to jest to na przodzie, 30 chyba 6-krotny zoom optyczny, stabilizacja obrazu. Tak więc z 1500 metrów można spokojnie czytać tablice rejestracyjne z pojazdów.
No to jest taki dodatek. Też ma taką jedną funkcję, do której żeśmy doszli całkiem późno. Robiąc dużą odprawę, on nagrywa na zewnątrz. Jeżeli ktoś nam zarzuci, że czegoś nie powiedzieliśmy, a komuś stała się krzywda, zawsze można odtworzyć dysk i po prostu jakby no też się bronić.
Na zakończenie teledziennika powracamy do sprawy dwóch policjantów z komisariatu 5 w Wałbrzychu, którzy staną przed sądem i odpowiadać będą za pobicie ze skutkiem śmiertelnym 35-letniego mieszkańca Białego Kamienia.
Sprawa dotyczy zdarzenia z sierpnia ubiegłego roku. Wczoraj dwóch funkcjonariuszy usłyszało zarzuty prokuratorskie. Również z dniem wczorajszym zostali zawieszeni w wykonywaniu czynności służbowych.
Z iluletnim stażem są to policjanci?
Na pewno z kilkunastoletnim stażem pracy.
Czy wcześniej zdarzały się, ponieważ prokuratura o tym nie mówi, jakieś postępowania dyscyplinarne w stosunku do nich?
W stosunku do tych funkcjonariuszy nie były prowadzone postępowania dyscyplinarne.
Czy ten komisariat posiada monitoring, żeby można było sprawdzić, co tam się wydarzyło?
Nie, ten komisariat nie posiada monitoringu, nie prowadzimy tego typu zapisów. W przyszłości jest, właściwie w tym roku powinna już jeszcze ruszyć budowa nowego komisariatu, który będzie wyposażony we wszystkie urządzenia.
Sprawie będziemy się nadal przyglądać w teledzienniku. To już wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na spotkanie z panią Katarzyną Niemierowską, która otrzymała tytuł koordynatora wolontariuszy roku 2014.